Ewangelia według świętego Jana, rozdział czternasty, wiersz dwudziesty trzeci i dwudziesty czwarty. Jezus odpowiedział i rzekł: jeśli kto mnie miłuje, słowa mojego przestrzegać będzie, i Ojciec mój umiłuje go, i do niego przyjdziemy i u niego zamieszkamy. Kto mnie nie miłuje, ten słów moich nie przestrzega, a przecież słowo, które słyszycie, nie jest moim słowem, lecz Ojca, który mnie posłał. Pan Jezus mówi o wspólnym mieszkaniu, o wspólnym życiu. Nie mówi tylko o jakichś odwiedzinach w naszym domu, ale o takiej codzienności. Każda chwila, dzień i noc, Jezus jako ten, który jest mieszkańcem naszego domu, chce też tak się czuć, jako ktoś, kto, kto jest ważny, kto jest szanowany, kto jest miłowany, bo w domu to są relacje, powinny być przynajmniej relacje miłości, szacunku, takiej wspólnoty. I Pan Jezus powiedział, jeżeli ktoś mnie miłuje, to będzie się to wyrażać w tym, że będzie moje słowa przestrzegać i wtedy przyjdziemy do Niego. Jezus mówi, ja i Ojciec mój w niebie przyjdziemy i u Niego zamieszkamy. Mówił to o Duchu Świętym, który miał być wylany, który miał być dany tym, którzy wierzą, czyli tym, którzy nawet nie tylko wierzą, ale kochają Boga. Ta miłość wyraża się w przestrzeganiu Jego przykazań, w wypełnianiu Jego woli i w tym momencie możemy powiedzieć tak, Bóg jest z nami, Bóg mieszka w nas, w naszych sercach, czy Bóg jest w codziennym naszym życiu, Duch Święty jest. Ale jeżeli nie miłujemy, to też nie będziemy przestrzegać Jego przykazań. Albo inaczej można od tyłu y, tą zasadę wypowiedzieć, jeżeli nie wypełniamy woli Bożej, ignorujemy czy lekceważymy Boże przykazania, to wtedy nie kochamy Boga. A jeżeli nie kochamy Boga, to też Jezus wraz ze swoim Ojcem nie przyjdzie do nas. Nie będziemy mieć relacji. To może być tylko jakaś religia, jakieś przyzwyczajenia, jakaś tradycja, ale nie będzie w tym takiej głębi. Skoro Jezus mówi, chce zamieszkać z nami, to chce po prostu dzielić nasz byt i nasze troski, i radości, i problemy, i zwycięstwa, i porażki nawet. Po prostu Jezus chce być z nami. Możemy sobie tak zadać pytanie, czy faktycznie w naszym życiu, w naszym mieszkaniu, w życiu naszego mieszkania, codziennego życia jest Jezus Chrystus, jest Jego obecność. Czy jest to relacja miłości, piękna relacja. I możemy być też pewni tego, że kiedy Chrystus przez swego Świętego Ducha wraz ze swoim Ojcem mieszka w nas. Wziął sobie w nas mieszkanie, nie tyle wynajął, co wykupił w nas mieszkanie. On, on wykupił nas na własność. My nie jesteśmy tylko wynajęci dla Bożego Królestwa. My jesteśmy Jego własnością. On zapłacił za nas cenę, aby w nas być. Najwyższą cenę. On nas wykupił od grzechu, od przekleństwa, od ciemności, od śmierci. Po to, żeby z nami być. Tak drodzy Mu byliśmy, jesteśmy. On chce z nami też mieszkać. On chce z nami żyć. W każdej sprawie, w każdej decyzji, w każdej naszej aktywności Jezus chce być obecny i wcale nie musi to być od razu jakaś specjalnie, szczególnie duchowa aktywność, bo mamy też takie codzienne sprawy jak praca, jak zakupy, jak nasze hobby, czy może sport, czy jakieś inne aktywności, które wykonujemy i bardzo dobrze, ale Jezus chce być z nami. Jest też takie przysłowie, z kim przystajesz, takim się stajesz. I to my chcemy się upodabniać do Chrystusa. Z tą świadomością żyjemy, że On jest obecny w naszym życiu. Że On chce być kochany w naszych domach, rodzinach, kiedy jest miłość, kiedy są dobre relacje, czujemy się bezpiecznie, przyjemnie, chętnie spędzamy wspólnie czas przy stole czy przy posiłku. Jezus chce być właśnie tak z nami. Tym bardziej Jezus, jako nasz Bóg, Zbawiciel, Stwórca, chce być z nami. Dlatego pytanie dzisiaj kierujemy przez to słowo, z kim mieszkasz? Czy w naszym życiu obecny jest Chrystus? Czy Chrystus z nami mieszka? Czy wszystkie sprawy naszego życia są układane według Jego woli, według Jego upodobania? Czy kochamy Boga? Czy wypełniamy Jego przykazania? Żyjemy zgodnie z Jego upodobaniem? Chcemy się Jemu podobać. Jest to zachęta również dla nas, abyśmy byli przekonani co do tego, że nawet w trudnych sytuacjach, chwilach, kiedy może gdzieś nie odczuwamy za bardzo obecności Boga, On jest. On cały czas jest obecny. On chce być w centrum naszego życia. On chce nam pomagać, On chce nas przeprowadzać przez trudne fazy naszego życia. On nas nigdy nie odrzuci. On po prostu chce z nami być. On sobie tak upodobał, żeby z nami zamieszkać. Czy mieszka z nami Chrystus? Czy my w Nim jesteśmy? Czy z Nim mieszkamy? Czy jesteśmy razem? Razem z Bogiem. Dziękujemy Ci, Boże, za to, że upodobało się Tobie, aby zamieszkać w naszym domu. W codziennych sprawach, w codziennych troskach i radościach. Panie, bądź na pierwszym miejscu, bądź w centrum naszego życia. Chcemy Ci powiedzieć, Boże, kochamy Cię i czuj się dobrze w mieszkaniu naszego życia. Amen.